Cześć kochani, witam się z Wami w nowym dniu. Rozpoczynamy nowy tydzień. Ja przyjechałam właśnie niedawno do pracy. Dziś mam klientki po południu, bo teraz zrobiłam sobie już tak na stałe taki harmonogram, że poniedziałek, wtorek pracuję po południu, a od środy do piątku od rana. Weekend wolny, chyba że w jakichś tam sytuacjach i w sobotę też mogę przyjechać do pracy, wiadomo. Co Wam powiem? Zrobiłam sobie kawusię i tak usiadłam i planuję sobie dzień. Co Wam chcę powiedzieć? Zacznę od takiej bardzo nieprzyjemnej, bardzo niefajnej sprawy. Dostałam przesyłkę zwrotną. Chodzi o moją biżuterię. Słuchajcie, trąbiłam, mówiłam, pisałam, że nie wysyłam y, biżuterii za pobraniem, nie? No ale napisała do mnie pewna pani na maila, że chce kupić biżuterię, dwie sztuki i czy przesyłka może być za pobraniem. Więc ja oczywiście jestem zgodna, ja ludziom ufam, mówię dobra, zrobię ten wyjątek, nie? I wyślę tej pani przesyłkę za pobraniem. Tak też zrobiłam, no i mam nauczkę, bo przesyłka do mnie wróciła. Słuchajcie, zapakowałam tą przesyłkę, poszłam na pocztę. I to nie jest taka prosta sprawa też, wiecie, bo tutaj w tym miasteczku jest jeden urząd pocztowy i kiedy tam nie zajdziecie, to tam jest multum ludzi, trzeba taką kolejkę odstać. I to jest tak przedziwny urząd pocztowy, że słuchajcie, tam jest tak, zazwyczaj dwa, czasem nawet trzy okienka są, yy, że są pracownicy w okienkach. I jest tak, że kiedy ktoś przychodzi po awizo albo odebrać paczkę, jakiś list odebrać, to ta pani odchodzi z okienka, idzie, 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 schodzi po schodach i gdzieś tam w podziemiach mają te magazyny. I jako że to jest no duży obszar ludzi tutaj, no to każda ta pani spędza tam w tych podziemiach dużo czasu, zanim jakąś przesyłkę znajdzie. Więc to się strasznie rozciąga w, w czasie, więc wiecie, kiedy ja muszę coś wysłać przez pocztę, to ja tam naprawdę, wierzcie mi, naprawdę muszę odstać taką kolejkę. U mnie na wsi też jest urząd pocztowy, ale tam jest czynny w godzinach od ósmej do, czy od dziewiątej nawet do piętnastej, więc no w tych godzinach to ja jestem tutaj w pracy, więc też nie mogę sobie tam wysłać. I wiecie, poszłam, odstałam kolejkę. Yy, za pobraniem też, no moja wina, bo się nie dopytałam, wcześniej nie miałam wiedzy, ile taka przesyłka kosztuje. Słuchajcie, żeby wysłać do kogoś list za pobraniem, nieduża koperta, lekka. Słuchajcie, zapłaciłam za to dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. Czekajcie, zakryję dane. Zobaczcie, że ja Was nie, nie okłamuję. dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. Przesyłka pobraniowa. Wysłałam, zaufałam tej pani, że odbierze tą przesyłkę i tego. I słuchajcie, i powiem Wam szczerze, że ja zapomniałam o tej przesyłce, nie? I w piątek jestem już po pracy, jeszcze w ogóle taki skiśnięty humor miałam. Nie mam ostatnio dobrej passy. Mówiłam Wam, że ja wierzę w taką energię i no niestety jakieś takie ciemne chmury nade mną zawisnęły. Mam nadzieję, że chwilowo. Zaraz Wam opowiem dlaczego. I, i po prostu już w piątek chciałam już wyjść do domu i po prostu mówię, dobra, niech już ten dzień się skończy.
A tu wchodzi listonosz i mówi szesnaście złotych, nie? I ma ten. Ja mówię, tak szybko, nie? Sobie myślę, czy ja coś zamawiałam? Nie zamawiałam. Mówię, ale co, za co? A on mówi, że przesyłka zwrotna. Czujecie? Zapłaciłam za wysyłkę towaru dwadzieścia sześć pięćdziesiąt i jeszcze za zwrotówkę musiałam zapłacić szesnaście złotych, bo ta pani nie odebrała przesyłki. Pozdrawiam panią Teresę. I po prostu no taka byłam zła na siebie, już po prostu ten list to już mi w piątek tak dobił ta, ta zwrotówka, bo mówię wam, miałam taki ciężki dzień. Yy, a tu jeszcze na koniec dnia, kiedy mam iść do domu, wraca do mnie przesyłka. No czujecie? Nie wiem, ja, ja bardzo ludziom ufam, bardzo wierzę i chcę wierzyć w to, że jednak, nie wiem, jakiś przypadek losowy się zdarzył, nie wiem. Może tej pani wyskoczył jakiś wyjazd, może, nie wiem, trafiła do szpitala, chociaż nie życzę choroby, wiadomo, cokolwiek. I jeszcze chcę wierzyć, że ta pani nie z jakiejś swojej złej woli nie odebrała mi tej przesyłki. Myślę, że jeśli pani Teresa ma choć odrobinę honoru, to powinna się do mnie odezwać i zaproponować zwrot kosztów za wysyłkę. Bo z zakupu oczywiście jak najbardziej można zrezygnować. Zresztą ja też nie prosiłam o zakup, to była decyzja tej pani. Ale tak jak mówię, jeżeli ta kobieta ma odrobinę jakiegoś honoru, to powinna się zwrócić do mnie i zaproponować zwrot kosztów wysyłki, jakie poniosłam, bo no to mówię, nie ze swojej woli. I owszem, możecie powiedzieć, że a, o co ci chodzi, przecież to nie jest jakaś duża kwota. No ale to jest moja kwota, na którą ja muszę pracować. To mi samo z nieba nie spada, nie? I powiem wam, że jestem tak zła, jest mi tak przykro, właściwie nie jestem zła, tylko jest mi bardzo, bardzo przykro, że ja wychodzę do człowieka z sercem, z dużym kredytem zaufania i tak dalej. Chcę iść na rękę, wysyłam za pobraniem, chociaż pisałam wyraźnie, mówiłam, że nie wysyłam za pobraniem, ale robię wyjątek, bo pani w wiadomości wydaje się być bardzo miła, jest tutaj moją widzką na YouTubie zresztą, dlatego ja się tutaj zwracam. I wiecie co? I po prostu taka skucha, nie? Jeszcze tak, zapakowałam to do jednej koperty bąbelkowej. Yy, okazało się na poczcie, yy, okazało się na poczcie, że nie mogę wysłać, bo jest za mała przesyłka, bo trzeba było napisać, yy, wypełnić i przykleić tę kartkę, nie? I wiecie, jak mi się to w czasie na tej poczcie rozciągnęło. Więc okej, kupiłam drugą kopertę, już w ogóle tych groszy to już nawet nie liczę, nie, za te koperty. I tego wysłałam, prawda, a tu po prostu złot-, zwrotówkami przyszła, nie? No. Także bardzo, bardzo niefajnie. Pani sobie zamówiła dwa produkty. Właśnie, widzicie, oczywiście paragon odbijam, bo to nie jest, wiesz, nie, wiesz, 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 wiesz. <laughs> Wiecie, nie myślcie sobie, że ja tutaj jakiś czarny handel sobie odstawiam, tylko ja normalnie odbijam na kasie fiskalnej. Yy, odbijam na kasie fiskalnej wszystko i teraz tak, nastąpiła rzekomo sprzedaż. Ja teraz od tej sprzedaży muszę odprowadzić podatek i tak pani Teresa naprowadziła mnie na zbędne koszty, także Powiem Wam, że jest mi tak przykro, jest mi tak przykro. Co do mo- I to jest mi przykro nie przez te pieniądze, nie zrozumcie mnie źle, bo to nie jest, nie jest jakaś tam duża suma pieniędzy, tylko jest mi przykro przez taką niesłowność. Tak, czuję się taka oszukana po prostu, że zaufałam, a tu taka sytuacja, także no masakra. W piątek ogólnie miałam zły dzień, jedna klientka mi nie przyszła na wizytę, a ja już tutaj miałam wysprzątane, wszystko porobione i ja po prostu naprawdę nie miałam w tym czasie co robić. Więc odpaliłam sobie szkolenie online, nie mogłam jechać wcześniej do domu, bo jeszcze potem miałam jedną klientkę. Potem jakby tego było mało, to wyksuła mi się plomba z zęba i mam problem, żeby się umówić teraz do dentysty. Na szczęście mnie to nie boli. Wszędzie stomatolodzy mają takie terminy, słuchajcie. Jest blisko mnie taka klinika estetyczna, chyba to tak się nazywa, stomatologiczna. Ale ja tam raz za jednego zęba <laughs> zapłaciłam tysiąc osiemset złotych, także dziękuję bardzo, ale no nie jest mnie w tej chwili stać na takie usługi. Nie skorzystam mimo wszystko. Yy, I ogólnie ten piątek, no jakby tego było mało, to w piątek też popsuł mi się samochód i to w taki sposób, że ja już wyjechałam do pracy i zaczął padać deszcz, nie? Po drodze. Więc włączam sobie wycieraczki, nie działają. I już nie będę się tam dalej, prawda, na ten temat wywodzić, ale był to dla mnie duży problem, żeby dojechać tu do pracy, gdzie deszcz pada, a ja jadę pojazdem, który ma niesprawne wycieraczki, no czujecie to? Potem przyjechałam tutaj, zaparkowałam sobie, nie, mówię, kurczę, no co się stało, co jest nie tak po prostu i coś z elektryką ewidentnie, nie? I tak jakoś coś mnie tknęło, żeby szybę odsunąć, nie? I naciskam przycisk, szyby nie działają, nie? Więc taki ten piątek miałam, niefajny. Yy, Dzień wcześniej w ogóle pies mi zegarek pogryzł, Dino, yy, pasek od zegarka, <laughs> więc to też takie coś niefajnego, nie? Yy, Potem jeszcze tam miałam taką jedną sytuację, ale to taką tam, że nie chcę o tym mówić. I powiem Wam, że mówię, że jakieś takie ciemne chmury nade mną zawisły, mam wrażenie. Mam, mam wielką nadzieję, że zaczyna się teraz nowy tydzień i że to wszystko zostało odczarowane i że teraz już będzie tylko lepiej. Ale powiem Wam, że no, ta przesyłka zwrotna to przesada, po prostu... Mm. Także tak, kochani. Pozwólcie, że napiję się łyka kawy. Nie wiem, ale nie wiem, czy też tak macie, ale w takich sytuacjach to po prostu ręce opadają człowiekowi. Masakra. Mój dziadek kiedyś mi powiedział, jak byłam dzieckiem, że coś tam, że mówi, wiesz, Ilonka, tak mi to zapadło w pamięć, nie? Mój dziadek powiedział do mnie coś takiego, mówi, wiesz, Ilonka, żadna szkoła nie uczy rozumu tak bardzo, jak ludzie uczą człowieka rozumu. Coś mniej więcej w ten deseń, ale pod tymi słowami ja wiedziałam, że kryje się to, że taką życiową mądrość, życiowe doświadczenie to otrzymujemy od innych ludzi. I tak ta pani Teresa też mnie czegoś nauczyła, tego, że już na pewno nie wyślę do nikogo przesyłki pobraniowej.
Mało tego też nie będę też wysyłać przez Pocztę Polską, będę wysyłać na paczkomat. Jeżeli komuś nie będzie pasowała taka forma wysyłki, no to trudno, ale po prostu mi jest tak najłatwiej, najwygodniej, bo ja wiecie, mogę sobie między klientkami spakować zamówienie, między klientkami, czy w drodze do domu, czy przed pracą mogę sobie do paczkomatu nadać przesyłkę i już, nie? A tak jechać na pocztę, to mówię, to jest wyprawa, u mnie to jest wyprawa. Może na, w dużych miastach jest inaczej, że tych urzędów pocztowych albo agencji pocztowych jest więcej i to nie jest problem, ale u mnie to jest problem, wiecie? Dziś na przykład też, jeszcze mam nadzieję, że jeszcze przed klientkami wyskoczę sobie na pocztę, ale po to, żeby wysłać katalog Avon, bo dziewczyna zapisała się do mnie do Avon, więc to akurat biorę na siebie i tutaj nie ma marudzenia, że będę stała w kolejce. To też będzie tam szybko trwało, bo to nie wysłałam jakimś tam poleconym priorytetem czy coś, tylko po prostu. Ale dziewczyna zapisała mi się do Avon, też jestem w trakcie przygotowywania dla niej przesyłki. Wysyłam dla pani Patrycji, wysyłam tak, katalog, wysyłam focus, katalog na kwiecień, chociaż wiem, że jest koniec kwietnia, ale spodziewam się, że skoro pani Patrycja zapisała się w kwietniu, to będzie sobie chciała teraz złożyć zamówienie. Do tego dokładam taką próbkę, taką próbkę, taką próbkę, taką próbkę, taki notesik i dorzucam też długopis. Także dziś też mnie czeka wizyta w urzędzie pocztowym, ale to jest inna inszość, bo to będzie chodziło o wysyłkę katalogu. Dobrze, kochani, z takich milszych rzeczy Wam powiem, że jestem bardzo zadowolona z tej szminki z Hydramatic. Hydramatic? Hydramatic? Nie wiem, jak to się wypowiada. To jest ta szminka lśniąca. Mam nią pomalowane też usta, ale popijam sobie kawę, więc nie wiem, czy sobie jej tam już nie spiłam trochę. Tak ona wygląda i powiem Wam, że jestem z niej bardzo zadowolona. W pierwszej chwili, kiedy sobie tak pomalowałam usta nią, to miałam mieszane uczucia. Tak wydawało mi się, że za dużo koloru mam na ustach, tak do końca nie wiedziałam, czy ten kolor mi pasuje. A teraz się do niego przekonałam i powiem Wam, że jestem... Bardzo lubię tę szminkę, bardzo ją polubiłam. To jest odcień coś z różą, rose coś tam. No i popatrzcie, że jeżeli będziecie chciały się dowiedzieć, jaki to jest odcień, to napiszę Wam w komentarzu, dlatego że nie jestem w stanie bez okularów przeczytać. Też bardzo Wam polecam perfumy, <laughs> o ile już ich ubyło.
Today, Tomorrow, Always, Everlasting, ta nowość z katalogu. Bardzo piękny zapach. I tak wiem, że zapachy to jest jak najbardziej rzecz gustu. Przepiękny zapach. Już miałam taki odruch, żeby się tutaj, wiecie, ale popsikałam się dzisiaj Love Potion z Oriflame, więc nie będę sobie tutaj jakiejś mieszanki wybuchowej tworzyć. Ale mam te perfumy tutaj w salonie, w zasięgu ręki i czasem właśnie w ciągu dnia też się tam lubię czuć ten zapach. Czasem nawet nie na siebie, tylko sobie gdzieś tam, wiecie, w przestrzeń yy, psiknę, bo bardzo, bardzo mi się ten zapach podoba. Z takich avonowskich tematów jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że nieodebrane połączenie. Zadzwoniłam do Avon w sprawie tych prezentów przeprosinowych. Zadzwoniłam na infolinię w ogóle, a tam, no kiedy powiedziałam, o co mi chodzi, pani na infolinii powiedziała, że mówi tak, mówi, ale pani jest liderem. Ja mówię, no tak, to proszę zadzwonić na infolinię dla liderów. Podała mi numer telefonu, nie wiedziałam. W zeszłym tygodniu, kiedy rozmawiałam na ten temat, to nikt, to normalnie na infolinii konsultantek było to załatwione. Natomiast dziś musiałam zadzwonić na taki numer dla liderów. Muszę sobie w ogóle zapisać w telefonie i, i mieć w kontaktach ten numer. Zadzwoniłam, powiedziałam, jaka jest sytuacja. No i zostało to wyjaśnione. Dostałam informację zwrotną taką, że te prezenty będą dodane do mojego kolejnego zamówienia. Chciałam wysłać zamówienie dziś, ale nie mogłam się zalogować na stronkę. Jest godzina właśnie przed jedenastą, więc pewnie jakieś tam obciążenie serwera może, no pewnie tak. I nie wysłałam zamówienia, natomiast będę próbowała jeszcze później w ciągu dnia. Chciałam sobie zamówić, w ogóle wczoraj poleciła mi tutaj Ilonka, jedna z moich widzek tutaj, pozdrawiam Cię Ilonko, poleciła mi ten biustonosz z Focusa, że jest bardzo fajny, bardzo milutki, bardzo mięciutki, bardzo w użytkowaniu fajny i chciałam sobie ten stanik zamówić. No ale niestety nie udało mi się zalogować na stronkę. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć o Focusie, że parę tutaj takich fajnych rzeczy znalazłam. Nie będę już mówić, co fajnego jest w katalogu kwietniowym, bo robiłam Wam przegląd katalogu, to wypowiedziałam się już na ten temat, co mi się tam podoba, a co, na co miałabym ochotę sobie zamówić. Natomiast w Focusie powiem Wam, że tak, tutaj sobie zaznaczyłam, żeby Wam powiedzieć, bo tak, mówiłam w poprzednim filmiku, że zdziwiłam się, że nie przyszedł mi ten zestaw, który sobie zamówiłam, nie? Ten zestaw nowości limonkowo-kokosowych i ten zapach Imari, który tak mi się podoba. I tutaj jest napisane, jest napisane jak byk, że siedemset pięćdziesiąt punktów albo lub ten zestaw. Natomiast ja tutaj spojrzałam tylko na ten zestaw, wklepałam sobie numerek I podczas składania zamówienia wyświetliło mi się, że siedemset pięćdziesiąt punktów, że kółeczko i sto procent, że spełniam warunek. Więc no to zrobiłam sobie, skoro spełniam warunek, ok, dodaj do koszyka. I wtedy, kiedy kliknęłam dodaj do koszyka, wyszło mi, że nie spełniasz warunku, coś tam. Zdziwiłam się trochę, ale mówię, dobra, tam, no nieważne. Śpieszyło mi się, więc mówię, dobra, dalej, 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 żeby tylko już pyknąć to zamówienie. No, a potem właśnie się zdziwiłam, nie, przy otwieraniu paczki, że mówię, mmm, dlaczego nie mam tego zestawu z poziomu złotego? Dlatego, że prawdopodobnie dodano mi te punkty, bo w sumie nie sprawdziłam jeszcze, czy na pewno mi je dodano. Muszę to sprawdzić, bo musimy sobie swojego pilnować. Także tu Wam o tym chciałam to powiedzieć. I tutaj chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że wiecie, co jest fajnego w Focusie? Bardzo Wam polecam te maseczki. One ogólnie, te maski są świetne do włosów. Moja siostra zamówiła już o kilka, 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 dużo zamówiła tych maseczek niebieskich. Ja też mam w tej chwili tę niebieską maskę, ale słyszałam też dobre opinie o tej czerwonej masce do włosów. I słuchajcie, one w katalogu kosztują trzydzieści złotych jedna, albo może nawet, nawet powyżej. trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, taka cena mi się kojarzy. A zobaczcie, tutaj za dwie te maski w zestawie płacicie czterdzieści trzy złote, nie? Zobaczcie, jak się opłaca. Jeżeli szukacie fajnego produktu do włosów, fajnej odżywki, słuchajcie, naprawdę szczerze Wam je polecam. I pojemność jest duża i są wydajne, bo nie bierzecie tego produktu dużo na ręce. Yy, bardzo, bardzo Wam polecam te maski. W tej cenie to po prostu naprawdę się opłaca. Oczywiście mm, trzeba być konsultantką Avon, żeby, czy tam no, należeć do Avon, żeby mieć możliwość zamówienia tych masek. Potem chciałam Wam jeszcze powiedzieć, a propos w ogóle te maski tak chwalę, ale ja ostatnio mam fazę na olejowanie włosów. Wczoraj sobie też olejowałam włosy fajnie, ale tutaj coś, coś mi się nie wypłukało za dobrze. I tutaj ten kosmyk włosów mam jakiś taki tłusty i niezbyt dobrze się z nim czuję. Tak, no mam świadomość, że tak, nie? Ten, ten kosmyk jest tłusty po prostu. I właśnie nie wiem, czy ja sobie ten olej źle wypłukałam z włosów. Ja sobie olejuję, olejuję, nakładam olej na włosy, mam olej z awokado. Yy, I albo właśnie ten olej został źle wypłukany, albo kiedy nałożyłam sobie na noc pielęgnację, włosy miałam, wzięłam sobie w kucyka, ale tutaj ten kosmyk, on mi się zrobił luźny, wyszedł mi z kucyka i być może no po prostu ten kosmyk zabrał mi moją pielęgnację z twarzy. Mogło być i tak. Mój telefon szaleje, słuchajcie. No, różni ludzie jakieś różne sprawy do mnie mają, ale to za chwilkę.
Się tym zajmę. Tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać, wiecie co Wam chciałam pokazać? Tak, ten tusz do rzęs Extravert. To jest bardzo fajny tusz. Tuszcz, tuszcz. Mhm. Tusz do rzęs. <laughs> Nie żaden tuszcz. Mówiłam o tłustych włosach, nie? I to jest bardzo fajny tusz do rzęs, bardzo go chwalę, on jest bliski mojego, mojemu ideału, ale mm, jedynie to mi w nim przeszkadza, że on jest wodoodporny, ale ogólnie szczoteczka, nakładanie, on robi taki efekt sztucznych rzęs, takich prawdziwie sztucznych rzęs, bo wiecie, czasem to jest, to zdanie jest, uważam, przereklamowane, ale ten tusz, on naprawdę tworzy nam taki piękny wachlarz z rzęs. Możemy sobie go dokładać, dokładać, bez przesady, ale kilka razy możemy sobie tą szczoteczką tam pomajstrować na tych rzęsach i nic nie skleja rzęs, nie, nie, nie. Ładnie jest napigmentowany. Jedynie, co mi w nim przeszkadza, to to, że on jest wodoodporny. Jakoś ja mam problem ze zmywaniem tuszy wodoodpornych ze swojej twarzy, nie wiem, jakoś... Fajnie mi się sprawdzał ten płyn dwufazowy z Avonu, w tej buteleczce taki, nie? I on chyba został wycofany, bo ja już go dawno nie widziałam w katalogu, a chciałabym go zamówić, gdyby był, więc wiecie, gdyby był, to pewnie bym go zamówiła, rzuciłby mi się w oczy, a, a po prostu yy, ja go nie widzę. I ten tusz tutaj, tylko teraz patrzę, aha, bo chciałam Wam powiedzieć, że on w katalogu jest w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej w Focusie będzie z, z niższa cena, ale wyższa od tej. Ale teraz patrzę, że to jest w kolorze Navi. Yy, to nie jest czarny tusz, także no. Ale jeżeli ktoś miałby ochotę w takim kolorze sobie nabyć tusz, to też jest to bardzo dobra cena. Zobaczcie, w ogóle fajne ceny są w tym Focusie. Także warto, dziewczyny, być konsultantką Avon, warto się zapisać do Avon, choćby tylko dlatego, żeby zamawiać dla samej siebie. Jeżeli macie ochotę dołączyć, zapraszam do siebie. Link w opisie. Yy, dodam tylko jeszcze właśnie, bo też dostałam pytanie, że co zrobić, żeby mieć yy, opóźniony termin płatności za fakturę. I słuchajcie, to jest tak, jeżeli rejestrujecie się, robicie sobie to szybkie mianowanie, samo mianowanie przez ten mój link rejestracyjny na przykład, to tam nie wpisujecie numeru dowodu, numeru PESEL-a, nic, tylko wtedy płacicie za przesyłkę przy odbiorze. Natomiast jeżeli chcecie z odroczonym terminem płatności, to wtedy trzeba podać też numer dowodu osobistego i numer PESEL dla Avon, dlatego że oni też no, muszą się zabezpieczyć w jakiś sposób, że dają odbiorcy kosmetyki na kredyt. Muszą mieć gwarancję tego, że to zostanie spłacone. Co Wam powiem jeszcze? Co Wam tutaj chciałam jeszcze powiedzieć?
Yy, o tym biustonoszu Wam powiedziałam. Ja w ogóle lubię z Avonu te produkty niekosmetyczne, w sensie yy, ciuchy, biustonosze, leginsy. Bardzo lubię, to są bardzo fajne jakościowo rzeczy. Tutaj też pisała dziewczyna w komentarzu, ja jeszcze nie mam tej kredki do oczu z Power Stay. Yy, I też pisała dziewczyna w komentarzu, że świetne są te kredki, te z Power Stay, to są żelowe kredki do oczu. Piękne kolory też. Te tutaj nowe odcienie są, o te tutaj, nie? Potem ja raczej na razie tej kredki sobie nie zamówię, wiecie, bo nie mam takiej potrzeby, bo ja kredkę do oczu to tylko tutaj na tą linię wodną oka lubię sobie malować. Tu mam taką kredkę z Oriflame, mam z Eveline. Natomiast górnej powieki, tym bardziej teraz na lato, jakoś się nie czuję potrzeby, żeby sobie malować. Tutaj ten tusz jeszcze chciałam Wam powiedzieć. No właśnie, on jest w katalogu za cztery dyszki. O, przepraszam, muszę się tej kawy napić. Natomiast tutaj możecie kupić za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Woda perfumowana Premier Lux wraca też do stałej oferty. Też miałam tam dwie, dwie? Dwie klientki, które naprawdę lubiły ten zapach i pytały mi się już o niego nawet już wtedy, kiedy został wycofany. Natomiast jedna pani to tak jakoś jednorazowo sobie zamówiła ten zapach. Tutaj są i Mari, ten zapach, na który też mam ochotę. Z jednej strony mam ochotę, ale z drugiej strony mam tyle tych zapachów otwartych. No na lato przepiękny zapach, przepiękny owocowy zapach. Tutaj macie też na przedostat-, na przedprzedostatniej <laughs> stronie w Focusie kremy Anew, pielęgnację z Anew, a tutaj jest, też chodzi mi po głowie ten zestaw, mam ochotę sobie go zamówić, bo o tym, że ten krem jest świetny, już się przekonałam, że krem pod oczy to jest mój ulubieniec, ale też jestem ciekawa tego nowego serum, serum odmładzająco wzmacniające do twarzy, z protinolem oczywiście. Jestem go bardzo ciekawa, ale czy zamówię? Mam ochotę sobie wdrożyć taką pełną pielęgnację, że właśnie krem pod oczy, krem ten, który obecnie też zresztą używam na dzień i na noc, i to serum. Ale z drugiej strony mam tyle tych kosmetyków z Anew na zapasie, bo ja je wtedy sobie pozamawiałam też, żeby pokazać Wam w filmiku tę pielęgnację Anew, że chyba będę się skłaniać do tego, żeby najpierw zużywać powoli moje zapasy. Tym bardziej, że też kwas Serum z kwasem hialuronowym jestem w trakcie użytkowania też, ale zauważyłam, że kiedy nakładam go codziennie, to swędzi mnie skóra. Kładę się do łóżka, nie? I po prostu to jest takie uciążliwe i wkurzające, że tak swędzi mnie skóra tutaj, tutaj, tutaj. Yy, ja to oceniam tak, że moja skóra chce mi powiedzieć, że jest jej za dużo tego serum, że powinnam używać rzadziej. Więc używam rzadziej. Tym samym wolniej mi to serum schodzi. Natomiast jeśli chodzi o swoją cerę, jestem bardzo zadowolona. Nie nałożyłam sobie pudru, bo też, też jakoś specjalnie się nie błyszczę, tak mam wrażenie. Teraz w kamerze tak widzę, że to czoło mi się tutaj świeci. Ale ogólnie raczej tak często staram się nie nakładać pudru do twarzy. Co do mojej cery jestem zadowolona, nie mam żadnych przebarwień, żadnych tam nieprzyjacieli na twarzy. Skóra jest ładnie nawilżona, natłuszczona, odżywiona. No to, że tutaj grawitacja działa, no to już wiek, to też no, nie można się jakichś tam cudów spodziewać, ale ogólnie krem działa, krem bardzo dobrze działa, bardzo go lubię. Zapach, on jest dla mnie bezzapachowy, ja nie czuję zapachu tego kremu. I robi to wszystko, co ma robić ten krem, wiecie? Naprawdę robi. Czasem, kiedy miałam krem źle dobrany, to zdarzało się, że na przykład rano wstawałam i takie jakieś tak mi sucho było na tej buzi. Tak wiecie, a tutaj w tej chwili naprawdę mam skórę nawilżoną cały dzień, rano wstaję, po prostu buzia nawilżona i ja sobie tego kremu używam w tej chwili i na dzień, i na noc. Właściwie to nie wiem, jak on jest dedykowany, czy, czy on w ogóle jest jakoś dedykowany, czy po prostu... Mm, no nie wiem, ja go sobie używam w tej chwili na dzień i na noc i co kilka dni używam sobie też tego serum z kwasem hialuronowym, dlatego no chyba na razie sobie tej pielęgnacji jednak nie zamówię. Będę się starała schodzić z moich zapasów. Dobrze, kochani, co wam... Rany, to już prawie pół godziny się zrobiło, jak ja do was gadam. O rany. Słuchajcie, ja sobie teraz dopiję moją kawkę, a z wami będę się już żegnać. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki!